Witam Was serdecznie. Jesteśmy w cudownym miejscu nad Jeziorem Malta w Poznaniu, na tarasie restauracji Trzy Kolory. Miejsce klimatyczne, fantastyczne. Odbywają się akurat regaty kajakowe, ale to nam nie przeszkadza. Przedstawiam Państwu niesamowitą, absolutnie charyzmatyczną, nietuzinkową osobę. Pan Marek Dittmann we własnej osobie. Zaraz się dowiecie, dlaczego jest nietuzinkowy. Witam Ciebie, Marku.
Witam. Witam Cię, Iwonko.
Zapraszam. To jest książka autorstwa Marka Dittmanna. Zapraszam Ciebie do stołu. Usiądziemy może do rozmowy. I teraz tak. Eee, z mojej strony ja mogę tylko powiedzieć, że Marka poznałam właściwie przez osobę trzecią. Poznaliśmy się przed chwilą dosłownie. E, ale już wiem z wywiadów prasowych, z internetu i tak dalej, że jest to osoba, no, no, która może Was, moi drodzy, zainspirować do szukania, odszukania, znalezienia swojego szczęścia w życiu. Bo to nie jest człowiek, który czeka na szczęście, tylko który je osiąga działaniem nie na jałowym biegu. To jest książka autorstwa e, Marka. Proszę poczytać tytuł, czym się wsławił medialnie. I Marku, proszę Cię, powiedz teraz kilka słów o tym, o tym swoim największym wyczynie, o którym napisałeś książkę. Jak to się stało? Opisz pokrótce trasę i, i czas.
Trasa. Praktycznie to był spontan. Przygotowanie miesiąc czasu, bo do, akurat miesiąc czasu dosta-, przed wyprawą dostałem wizę do Stanów Zjednoczonych, bo tylko tego mi brakowało. No i miesiąc czasu na przygotowanie. No i ruszałem, nie? Dużo czasu nie było na przygotowanie. Yy, inspiracja tego było poznanie świata, poznanie ludzi, yy, zwiedzenie świata.
Powiedz mi może, wejdę w słowo, na, na ten moment, będziemy dalej drążyć, na ten moment, co, co zrobiłeś, jaką trasę pokonałeś i w jakim czasie?
Yy, trasę pokonałem, yy, wyjeżdżając z Polski na Białoruś, Rosję, yy, do Władywostoku. Tam jeszcze po drodze zjechałem do Chin. Yy, potem z powrotem do Rosji, do Władywostoku, yy, do samolotu. Tam przeleciałem do Kanady. Z Kanady wtedy całe Stany Zjednoczone, znaczy od Atlantyku do Pacyfiku i wzdłuż Pacyfiku do Argentyny, stamtąd już do Europy, no i wtedy jeszcze tam troszeczkę, no.
Czyli wzdłuż i wszerz niejako, nie, nie, nie szedłeś po linii prostej, żeby równik, że tak powiem, okrąg...
Tak. Nie, nie, to... Nie, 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 nie.
Nie.
To właśnie było, że w ciągu roku chciałem zrobić tyle, ile równik ma, czterdzieści kilo, czterdzieści tysięcy kilometrów z haczykiem. No zrobiłem czterdzieści sześć tysięcy kilometrów w ciągu roku. Czyli średnia, tak przeliczałem, wychodzi sto pięćdziesiąt dziennie.
Proszę. Teraz druga rzecz bardzo istotna. Powiedz mi taką rzecz. Czy to się rodziło w tobie, ten pomysł, ten zamysł, lata całe? Czy to było marzenie życia? Czy to był jakiś taki, taki ad hoc, tutaj atakuje mnie, no przepraszam, ad hoc taki, taki jakaś taka idea, która, którą musiałeś zrealizować. Co w tobie zagrało tak najbardziej?
Nie, to po prostu spontan był. Chciałem zwiedzić świat i ruszyłem w podróż.
Taki niekonwencjonalny sposób.
Tak, niekonwencjonalny, po prostu bez przygotowania. Każdy myśli, że może jeździłem na rowerze zawodowo, uprawiałem sporty. Nie, amator.
Dokładnie. Ama.
Po prostu chęć poznania świata. I to było inspiracją. A nawet nie było przygotowanej <clears throat> żadnej trasy konkretnej. Chciałem zobaczyć Katyń Polski, objechać Kreml rowerem w koło, wodospad Niagary zobaczyć, Nowy Jork i Las Vegas. To były punkty, które zaplanowałem.
Czyli to były wymarzone miejsca, które chciałeś zobaczyć.
Znaczy wymarzone, zaplanowane.
Aha.
A, po, a potem po prostu y, kwestia przypadku. Jechałem na przykład y, y, ten w Stanach Zjednoczonych i tam y, mi powiedzieli, tak rowerzysta powiedział, jedź wzdłuż, tam y, tą, wzdłuż rzeki Colorado jest piękna rzeczka międzynarodowa rowerowa. No pojechałem tam i faktycznie wzdłuż rzeki, no piękne, piękne tereny. No i takie było, tak samo było w innych krajach, jedź tam, no to...
Poczekaj, wrócimy do tego tematu jeszcze, bo to też jest bardzo ważna rzecz. Natomiast teraz jeszcze po drodze, jeszcze nie jesteśmy tak w tej podróży głęboko. Pytanie jest takie, czy na etapie, na każdym jakimkolwiek etapie tej podróży twojej, czyli od, od zamysłu przez przygotowania, organizacja, formalności, logistyka, potem ta droga, czy pojawiały się tobie jakieś komplikacje, problemy, przeszkody?
Nie, ja nie, nie, żadnych nie miałem, żadnych problemów nie miałem.
W ogóle nic nie miałeś.
Kłopot to jeden, jeden tylko miałem, bo poleciałem sobie na Kubę trochę, nie? Chciałem Kubę objechać, no to tam zabrali mi G P S-a. I no to tam było bez G P S-a byłem i tam miałem, byłem bez, tam nie było co kupić, chociaż miałem pieniądze, nie było co kupić nawet. No to, to jedynie takie, ale to nie, nie problem, to można sobie poradzić też w tych sprawach.
Czyli to jakby dowodzi tego, że jak coś bardzo chcesz, możesz mi to przyznać rację, że jak czegoś bardzo pragniesz, to ci się po prostu dzieje.
Tak, to dzieje się, po prostu trzeba chcieć i nie, i nie bać się.
To się działo samo. Właśnie tu dojdziemy do tego, bo to jest też bardzo ważne i teraz dochodzimy do takiego punktu właśnie odwaga. Zastanawiam się nad tobą, ponieważ no, nie ukrywam, że jesteś człowiekiem jednym z, na, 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 na parę miliardów, bo, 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 no bo wyruszyć samotnie w trasę dookoła, samotnie, rozumiem, tak?
No, samotnie oczywiście.
O, to jest bardzo ważne. Dookoła świata, proszę Państwa, na rowerze, bez jakichś tam no, wielkich, tak, zaplecza, tak, no to, no tutaj odwaga jest konieczna i niezbędna, prawda?
Przygotowań, żadnej obstawy, no.
I teraz pytanie, Czy ty tą odwagę, jak czy się urodziłeś z tą odwagą, czy zawsze byłeś taki od dziecka, taki o, do przodu, czy ona się budziła w tobie może w ciągu życia
Znaczy... Yy, raczej byłem zawsze, po, pozna, poznawałem, a zawsze mówię tak. Co będzie, to będzie. Bo ja zawsze mówię, a jak byłem sam, na przykład w tajdze, no to ja jak zwierzę dzikie. I, i dlaczego miałem się bać zwierząt?
i nie bałeś się?
Nie. Bo strach przyciąga złe rzeczy. Jak człowiek się nie boi, to ten.
Brawo, zgadzam się.
I dlatego ja zawsze z uśmiechem na twarzy, pozytywnie i pozytywnych ludzi spotykałem i nigdy nic złego mnie nie spotkało.
Bo jesteś pozytywnym człowiekiem.
No dosłownie.
I jesteś odważnym człowiekiem, rozumiem.
Znaczy odważnym, nie bojącym się. O.
Nie bojący się. A więc w związku z tym tego nie wiesz, bo proszę Państwa, myśmy tego nie ustalali, w ogóle nie było o tym mowy. I nie wiesz, nie znasz mojego następnego pytania, które dotyczy twojej odwagi, a mianowicie, czy starczy ci jej, żeby zaśpiewać ze mną refren mojej piosenki?
Nie. <laughs> No, tak.
<laughs> No, wymaga to odwagi, bo nie ukrywam, że ludzie często uważają, że jestem bardzo odważna.
Nie. Nie, tak, ale wiem, że będą fa- będę fałszował i no, dobra, nie ma sprawy.
Ale to nie ma znaczenia. Bo posłuchaj, Marku, nie ma sprawy, tak?
No oczywiście.
Posłuchaj, ja y, mam tutaj słowa, <laughs> ja, to jest cudowne.
<laughs> Mogę zobaczyć chociaż słowa, żeby...
Tak, bo tu będzie tylko to. Ja ci, ja ci zaraz tak pokażę, chociaż w skrócie bardzo ten klimat tej piosenki, jak ja zaśpiewałam, żebyś się wczuł w, w, no, w tą całą, w tą, poczekaj, oj, bo tu reklamy mi dali.
No. No, no, no.
Te reklamy są zupełnie niepotrzebne. Ja nic z nich nie mam, proszę Państwa, one mi tak rzucane są. I teraz nie, nie jeszcze. I teraz będzie.
Po.
No dobrze, ja cię rozumiem. Sama cię. A, no dobra. Cudze zdanie, lepiej się poszyje. Szanujmy cudze zdanie, lepiej się poszyje nam. I teraz.
Porę, rękę daj zgodę zanim panie, panie,
Porę, porę, rękę, rękę daj na zgodę, zanim bałaganie to nie, żeby nie pluć sobie w brodę, do zawarcia zgody spiesz.
żeby nie pójść sobie w brodę, za zawarcia zgody śpiesz.
Biorę, biorę dobre myśli w swoją drogę, chore żale już nie popadam.
Biorę w drogę myśli swą drogę, chore żale nie podadał.
O my niezdecydowani, tak dziwnie przyszło żyć nam.
O nie, nie zdecydowani, tak nie przyszło nam <laughs> żyć.
O my niezdecydowani, tak dziwnie przyszło żyć nam.
Zdecydowani, tak dziwnie przyszło żyć.
No i słuchajcie, Marek dowiódł swojej niezwykłej odwagi, że się odważył, że tak powiem, odważył odwagi.
A muszę powiedzieć, że nigdy nie śpiewałem i nie mam słuchu, także... Ale to...
Ale przecież to nie o to chodzi, prawda?
Dla takiej dziewczyny jak tutaj nie zaśpiewać? <laughs>
Nie, nie, dla dobra wyższego chciałam wam pokazać, że jeżeli człowiek chce i być, przy, fajnie żyć, przyjaźnie, życzliwie, serdecznie i jakby generować, tak, tak.
Nie bać się niczego. Nie bać się niczego. No nie, nie mam słuchu, nie mam y, talentu, ale zaśpiewałem, no. Jak tu nie?
No i czyż nie jest to wielki człowiek? Przyznacie sami, że jest w tym ogromna wiel-, wie-, y, y, wielkość. Teraz mam do ciebie teraz jeszcze pytanie. Chciałabym się dowiedzieć takie trzy, no wypunktujmy, no bo to trochę mamy mało czasu, takie trzy największe przeżycia, wrażenia albo miejsca, które cię spotkały na tej twojej drodze.
E, znaczy na tej drodze spotkało mnie dużo.
Jakieś zaskoczenie, ale takie najbardziej takie, no wiesz, takie wow.
No ekstremalne, takie naprawdę też mnie spotkało, no w podobną pogodę, albo tu jeszcze gorzej, bo taka była burza. E, To było w Kolumbii, jak do, dojechałem tam akurat w góry, górami wulkanicznymi i, i trafiłem na obóz taki tam, gdzie mieszkali ci, co zbierali tę kawę właściwie, nie?
A, a.
I tam jak widziałem te dzieci, co oni jedzą i ci ludzie, jak żyją w barakach po...
Ale mogłeś tam wejść, czy tylko z zewnątrz to widziałeś?
Yy, z zewnątrz nawet nie pozwolili mi tam zdjęć zrobić, z daleka jak podejrzewałem, to zrobiłem, ale to, co jedli, później widziałem i tak dalej, no to, to było dla mnie takie przeżycie, no yy, rzeka jaka też płynęła, to stamtąd brali wodę, gotowali jakieś zupki na tym, no straszne to, strasznie to wyglądało, a w barakach to tam spali po dwadzieścia osób dosłownie w jednym pomieszczeniu, no.
No, no. Aha.
I to było taki, taki szok. A tak, znaczy wizualny, nie, bo mnie to osobiście nie dotyczyło, tylko tyle, że wrażenie, no, schowałem się po prostu przed deszczem, tylko tam akurat tak ukradkiem, no przypadek, no.
To czy, ale jednak wrażenie jakieś tam wewnętrzne, no. Mhm. Przypadek. Przypadek.
A tak to raczej miłe raczej były yy, zawsze.
A coś takiego fantastycznego, co ciebie zaskoczyło, o czym nie myślałeś, że w ogóle może coś takiego być na świecie, no bo tyle miejsc.
Yy, znaczy zaskoczyło mnie, bo na przykład yy, w czym? W Meksyku straszyli mnie, że tam zabijają, yy, yy, kradną i tak dalej, nie? Ja tak miłych ludzi tam spotykałem, nawet takich młodych chłopaków spotkałem, na lagunę mnie zaprowadzili, dosłownie szuwarami, pomogli mi rower, wszystko przeprowadzić. Ja tam zostałem, bo pieniądz zostaje. To na drugi dzień przyszli, nawet pomógł mi się stamtąd wydostać. No takie miłe, były takie właśnie, takie różne, takie miłe gesty, nie?
Tak samo na przykład w Chinach też bardzo byłem życzliwie witany.
No to...
Jadę, a tu z samochodu wyciąga zimne napoje tam ze swojej lodówki na przykład. Nie no, dużo takich różnych, ale do, pozytywnych.
Ale właśnie przyciągasz ludzi pozytywnych, tak?
No raczej tak, no.
Raczej. A spotkałeś jakiegokolwiek, kogo, jakieś niebezpieczeństwo w postaci człowieka, który by ci zagrażał?
Nie, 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 nie było tak.
Nie było takiego czegoś?
Nie, nie, nie miałem tego czegoś. Jedynie co, y, takie co było, to jak rozbijałem namiot, dzieci było pełno, pamiętam, jeden się nazbierało, to miałem akurat takie chrupki, jak zdążyłem, bo to tak biedno, bieda tam była, no to jedli te chrupki i jeszcze patrzyli, czy nie mam coś jeszcze <laughs> dla nich.
Aha. No, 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 no. No to, to znamy to gdzieś tam, ale tylko z ekranów nie znamy tego, tak nie doświadczyliśmy.
No. Tak, no ale, no, ale to jest takie właśnie doświadczenie, że y, inaczej, byłem goszczony u biednych ludzi, u bogatych ludzi, bardzo bogatych. I widziałem te różnice, ale im biedniejszy, tym bardziej był szczery.
Otwarty był, zgadza się.
Nawet w, w Kubie, właśnie w takim domku, dosłownie z desek zbity taki kwadrat, przedzielony na połowę, to odstąpili mi swoje łóżko, żebym mógł się przespać.
Tak.
To mówię, to było dla mnie takie wzruszające, że no, no, no dosłownie, no, no.
Piękne. Boże, to buduje, jak to buduje nasze, naszą wiarę w, w człowieka, prawda?
Tak, no naprawdę tak szczerych ludzi spotykałem, że...
Powiedz mi, Marku, jakie jest twoje marzenie? Takie coś, co byś chciał, a może już osiągasz, albo byś chciał osiągnąć, coś, co by, co by ci się chciało, co, co teraz jakby planujesz, albo nie planujesz, ale może już tam gdzieś jakiś zalążek.
Słuchaj, Iwonko, ja nie planuję nigdy, nie wiem, co mi odbije, bo mi musi odbić, bo ja jestem takim wariatem pozytywnego.
No to ja, ja ciebie rozumiem, jesteś moją grupą krwi, wiem o tym, wiem, wiem, ja ciebie rozumiem.
<laughs> I jak mi coś odbije, no to wtedy realizuję, a na razie no, nie, nie przychodzi żaden pomysł.
Rozumiem. Dobrze. Dobrze, to powiedz mi, bo wspomniałeś o górach. Po, powiedz nam, opowiedz nam jeszcze, co ciebie jeszcze pasjonuje poza tym rowerem
Znaczy nie no, każdy mnie, z tą wyprawa, wyprawą każdy mnie kojarzy z rowerem, ale ja oprócz tego właśnie chodzę na góry, dwa lata temu chodziłem na Ararat pięć tysięcy dwieście, ostatnio robiłem Rynnę Sulęcińską na kajaku, no i, i oprócz tego żeglarstwo, narty, no zależy co.
Wiem, że kajaki. Tak. Widziałam na YouTubie. Czyli generalnie ruchowe takie, takie działania, tak?
Tak, nie lubię siedzieć w miejscu, lubię jak coś się dzieje.
W sensie... Aha, aha.
Ewentualnie zwiedzać na przykład, też lubię.
Aha, aha.
Nawet mówię, drugi raz przyjeżdżając gdzieś, bo ja na przykład w Poznaniu dosyć często byłem, ale jestem i znowu widzę nowe rzeczy, że rynek remontują na przykład.
Coś nowego, tak. <laughs>
I będę musiał przyjechać, żeby zobaczyć ten rynek znowu po remoncie.
Tak, tak. Efekt, tak jest, czyli masz zawsze powód do przemieszczania się i do, do tak, jesteś fantastycznym człowiekiem, absolutnie.
<laughs> No. Tak. Po, powód zawsze się znajdzie. Tylko trzeba chcieć.
Chciałam jeszcze coś się zapytać, a widzisz, to jest bardzo ważne, dobrze, że sobie. Co ty uwa- co ty myślisz? Bo to jest jakby ostatnie pytanie, ale nie będzie, będzie jeszcze jedno małe zadanie i kończymy.
Co ty sądzisz o terminie szczęścia? To znaczy, czy szczęście dla ciebie to jest coś, co zaistnieje nagle, coś osiągniesz, puk, jest, wow, miałem szczęście, czy to jest jakiś stan ciągły?
Nie. Nie, szczęście to jest to, że się budzę, wstaję, witam się ze słoneczkiem, kładę się spać i że miło i, i spokojnie przeżyłem życie. Miło jest to, że jestem z tobą teraz tu i spędzam fajnie czas w miłym towarzystwie. I to, to jest, to jest...
Czyli nie uzależniasz szczęścia od tego, że wow, wygrałem to, to, to lotka, tam, nie wiem, coś tam mi się udało, coś tam.
Nie, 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 nie mówię, jakbym wygrał, bym się cieszył też, alby pomogło w jakiejś realizacji jakichś tam marzeń, ale nie, no to, to nie musi tego tak być.
A oczywiście. Tak, tak. Nie, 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 nie jest to uzależnione od...
Nie, ja mogę iść, wziąć namiot albo plecak i w drogę pieszo iść i też będę szczęśliwy.
Proszę Państwa, posłuchajcie tego, przyjmijcie słowa Marka do, do serc, bo to szczęście to jest stan ciągły, to jest stan umysłu, ducha, nie czynników zewnętrznych. Że cudowna sprawa, że Marek to potwierdza. Nie spodziewałam się, że będziemy tak na jednej fali się cudownie rozumieć. I w związku z tym ostatnia moja prośba, mój drogi, wiem, że już wystraszony patrzysz na te słowa.
O już, no bo nie wiem co wiesz, co mi grozi.
Nie, no nie.
<laughs>
<laughs> Ale niemniej, uwierz mi, to jest do mo- Hej sokoły, znasz to, nie muszę ci puszczać. Hej, hej, sokoły, omijajcie góry lasy. To jest piosenka, którą śpiewam od trzech lat, yy, zawsze, czy ona jest, czy jest mi dobrze, czy źle, czasami częściej jak jest mi źle. I uwierz mi, że te słowa są tak mocne, mają tak mocny rzut, mają, naprawdę. I dlatego zaśpiewamy ją razem. Wiem, że...
O, znowu!
No,
<laughs> Dobra.
Moja moc niezwyciężona,
każdy problem dla mnie pokona. Mam we wszystkim szczęście wielkie, dobrodziejstwa w życiu wszelkie. Hej, hej,
hej, wielka siła, życie moje cudnie odmieniła. Zaprzęga siły natury i dla mnie przewraca całe Tak jak dla ciebie poprzewracała ta siła tych wszystkie drogi, które ci się raczej prostowały niż krzywiły.
góry.
Wszystkiego dobrego ci życzę, Marku, życzę ci szczęścia I powodzenia w
Dziękuję. Miło było cię poznać.
I również
Też tak energiczną osobę.
Ja, <laughs> dziękuję. Proszę Państwa, subskrybujcie wszystkie informacje dotyczące Marka i jego artykułów, filmów i tak dalej są pod filmem, linki wszelkie. Obserwujcie tego człowieka, bo jest naprawdę wart tego, żeby go obserwować, nawet wręcz powiedziałabym naśladować, chociaż nie jestem za tym, żeby nikogo kopiować, ale można zawsze coś od kogoś przejąć. Od tego człowieka można przejąć naprawdę same pozytywy. Także lajkujcie, subskrybujcie i wszystkiego dobrego. Do następnego.
Żegnam, pa.
Pa.